W rozległej sawannie Kazimba żył stary samiec lwa o imieniu Rongo, który niegdyś był majestatycznym przywódcą stada, panującym nad swoim terytorium z dumą i siłą charakterystyczną dla króla sawanny. Jednak wielki ropień na lewym ramieniu sprawiał, że stawał się coraz bardziej bolesny, wyczerpany i rozdrażniony, a jego niegdyś pewne ruchy zamieniły się w powolne, ciężkie kroki, przy których każdy obrót głowy powodował dreszcz bólu przeszywający całe ciało. Nie mogąc już polować ani prowadzić stada zgodnie ze swoimi obowiązkami, jako alfa samiec, Rongo mógł tylko leżeć bezradnie i obserwować, jak samice odchodzą w milczeniu, szukając silniejszego przywódcy, który zapewni im ochronę i pożywienie. Bez nikogo, komu mógłby zaufać i czując, że staje się ciężarem dla swojej rodziny, postanowił opuścić stado i wyruszyć w podróż bez określonego celu, kierowany jedynie instynktem, który kazał mu szukać miejsca, gdzie mógłby umrzeć z godnością. Szedł ciężko przez las, mijając suche, kolczaste krzaki pod palącym słońcem, które bezlitośnie grzało jego już osłabione ciało. Ropień był spuchnięty i ropiejący, sprawiając, że każdy krok wydawał się jak nóż tnący mięso, a ból promieniował przez całe ramię i klatkę piersiową. Głodny, cierpiący i samotny, Rongo nadal szukał czegoś, co mogłoby dać mu nadzieję na przetrwanie lub przynajmniej spokojną śmierć. W końcu w oddali zobaczył żelazne ogrodzenie otaczające centrum operacyjne rezerwatu. Upadł obok ogrodzenia, zbyt wyczerpany, aby nawet krzyczeć o pomoc. Jego silne ciało, które kiedyś budziło respekt u wszystkich mieszkańców sawanny, teraz było tylko cieniem dawnej potęgi. W słabym świetle jego złote oczy powoli zamykały się z bólu i wyczerpania, podczas gdy życie wydawało się powoli z niego uciekać. Krucha szansa na przeżycie właśnie nadeszła, ale czy ludzie zauważą to na czas, zanim będzie za późno na jakąkolwiek interwencję? Następnego ranka strażnicy leśni Michael Okafor i Joseph Chirwa patrolowali ogrodzenie rezerwatu podczas swojej rutynowej kontroli bezpieczeństwa. Nagle odkryli wielkiego lwa leżącego nieruchomo na skraju ogrodzenia, w pozycji, która sugerowała, że jest to jego ostatnie miejsce spoczynku. Na początku byli ostrożni, spodziewając się agresywnej reakcji od dzikiego drapieżnika, ale potem zdali sobie sprawę, że zwierzę nie ma już siły do walki. Półprzymknięte oczy i słaby oddech sygnalizowały, że życie się wymyka, a każda minuta opóźnienia może oznaczać różnicę między życiem a śmiercią. Gdy się zbliżyli, zobaczyli straszny, wystający ropień na jego lewym ramieniu. Wyciekał żółty pus, a fetor był tak silny, że obaj musieli wstrzymać oddech i zakryć twarze, aby móc pracować w takiej bliskości. Michael natychmiast zadzwonił do centrum, aby zgłosić sytuację i poprosić o zestaw medyczny do sytuacji awaryjnych, wiedząc, że mają bardzo mało czasu na działanie. Joseph umieścił się obok lwa, kładąc rękę na jego klatce piersiowej, aby zmierzyć oddech i sprawdzić, czy serce nadal bije regularnie. Musimy to zrobić teraz, albo umrze w ciągu kilku godzin, powiedział Michael, oceniając krytyczną sytuację. Przynieśli strzykawki z środkami znieczulającymi, instrumenty do sterylizacji, worki z płynem fizjologicznym i noże medyczne, przygotowując się do wykonania operacji w warunkach polowych. Joseph delikatnie głaskał plecy lwa, zarówno aby go pocieszyć, jak i sprawdzić, czy są inne rany, które mogłyby wymagać uwagi. Michael szybko przygotował środek znieczulający i określił odpowiednie miejsce wstrzyknięcia, aby uniknąć niebezpiecznych powikłań podczas procedury. Obaj pracowali razem jak doświadczony zespół ratowniczy, który wykonywał takie operacje wcześniej. Bez nowoczesnych maszyn mogli polegać tylko na umiejętnościach i determinacji, wiedząc, że jeden błąd może kosztować życie tego majestatycznego zwierzęcia. Sytuacja była pilna. Puls lwa był słaby i nieregularny, co wskazywało na poważne zagrożenie życia. Wiatr zaczął wiać silniej, piasek i kurz latały, czyniąc wszystko jeszcze bardziej stresującym i trudnym do kontrolowania. Zaczynamy, powiedział Michael. Mamy tylko jedną szansę, żeby go uratować, więc musimy to zrobić perfekcyjnie. Michael delikatnie wstrzyknął środek znieczulający w tylną łapę umierającego lwa, obliczając dokładną dawkę na podstawie przybliżonej wagi zwierzęcia. W ciągu kilku minut Rongo stopniowo wszedł w głęboki trans z oddechem nadal stabilnym, ale bez świadomości bólu, który wkrótce będzie musiał znieść. Joseph użył skalpela medycznego, aby lekko przeciąć czerwoną i spuchniętą skórę ropnia, robiąc precyzyjne nacięcie, które pozwoliłoby na całkowite opróżnienie ropnia. Gęsty, żółty pus natychmiast wytrysnął, wydając silny zapach, który zmuszał ich do pracy w maskach i z wodą dezynfekującą w pobliżu. Obaj używali masek i wody dezynfekującej, aby odprowadzić cały pus z rany, pracując systematycznie, aby upewnić się, że żadne bakterie nie pozostaną w tkankach. Każda warstwa wewnętrznej martwicy została ostrożnie wyskrobana przez Michaela za pomocą medycznej łyżeczki, podczas gdy Joseph mocno trzymał ramiona lwa, czasami wycierając pus, który wyciekał. Czyszczenie zajęło ponad trzydzieści minut, ponieważ ropień głęboko wniknął w tkankę, a każdy fragment zainfekowanego materiału musiał zostać usunięty, aby zapobiec ponownej infekcji. Roztwór soli fizjologicznej został wstrzyknięty bezpośrednio do rany chirurgicznej, aby całkowicie usunąć bakterie i oczyścić obszar operacji. Joseph nieprzerwanie monitorował oddech i znaki życiowe Rongo za pomocą specjalistycznego zegarka, sprawdzając, czy środek znieczulający nie powoduje żadnych niebezpiecznych efektów ubocznych. Po usunięciu całego pusu rana wyglądała czysto, ale była głęboka, wymagając starannej pielęgnacji, aby mogła się właściwie zagoić. Michael wstrzyknął antybiotyk o szerokim spektrum działania bezpośrednio do żyły w nodze lwa, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się infekcji w całym organizmie. Kontynuowali podawanie płynów dożylnych, aby uzupełnić wodę i elektrolity w wyczerpanym organizmie, który przez dni nie otrzymywał odpowiedniego nawodnienia. Pomocnik do rekonwalescencji również zostaje wstrzyknięty natychmiast po zakończeniu czyszczenia, aby pomóc organizmowi lwa w procesie gojenia i regeneracji tkanek. Joseph użył specjalnej igły i nici, aby tymczasowo zszyć otwartą ranę, tworząc bezpieczne zamknięcie, które pozwoli na właściwe gojenie. Michael zdezynfekował ranę po raz ostatni i sprawdził, czy nie ma oznak stanu zapalnego lub innych powikłań, które mogłyby wpłynąć na proces gojenia. Obaj wiedzieli jasno, że gdyby zwlekali jeszcze kilka godzin z zajęciem się sytuacją, lew nie przeżyłby kolejnej nocy. Tak duża rana mogłaby zabić każdego drapieżnika, ale teraz Rongo był chroniony przez tych samych ludzi, którzy wcześniej wzbudzali w nim ostrożność i nieufność. Nadzieja wracała, pojawiając się w spojrzeniach dwóch strażników, którzy wiedzieli, że dokonali czegoś niezwykłego. Joseph użył specjalnego bandażu, aby mocno owinąć ramię lwa, zabezpieczając ranę, która została właśnie przetraktowana najlepszym sposobem, jaki był możliwy w warunkach polowych. Michael dokładnie sprawdził każdy bandaż, upewniając się, że nie jest ani za ciasny, ani za luźny, co mogłoby wpłynąć na krążenie krwi lub gojenie rany. Umieścili warstwę antybakteryjnej gazy między opatrunkiem a skórą, aby zapobiec infekcji i zapewnić optymalną wilgotność dla procesu gojenia. Po unieruchomieniu wykorzystali specjalne nosze przyniesione przez zespół wsparcia, który przybył na miejsce, aby pomóc w transporcie. Cztery osoby współpracowały, aby podnieść Rongo na nosze, ostrożnie, ale pewnie dbając o to, aby nie naruszyć świeżo zaoperowanej rany. Lew nadal był w stanie anestezji, przywiązany, aby nie spaść z noszy podczas transportu do bezpieczniejszego miejsca. Pchali nosze małą ścieżką prowadzącą do półdzikiego ogrodzenia w rezerwacie, które było przygotowane specjalnie do rekonwalescencji dzikich zwierząt. Dźwięk kół toczących się po czerwonej ziemi mieszał się z dźwiękiem spiesznych kroków zespołu ratowniczego. Rongo zostaje umieszczony w zadaszonej przestrzeni z trawiastą podłogą, wypełnionej wodą i miękkim jedzeniem, przygotowanym specjalnie dla drapieżników w okresie rekonwalescencji. Dostosowali temperaturę i oświetlenie klatki tak, aby lwy czuły się jak najbliżej natury, minimalizując stres związany z niewolą. Joseph sprawdził rurkę dożylną zawieszoną w klatce po raz ostatni przed jej usunięciem, upewniając się, że wszystkie leki zostały właściwie podane. Michael zapisał na tablicy długopisem: Operacja ropnia Rongo, potrzeba trzy dni obserwacji, dokumentując procedurę dla przyszłych zmian strażników. Zamknęli drzwi ogrodzenia i usiedli na trawie, oddychając z ulgą po prawie dwóch godzinach napięcia i intensywnej pracy. Świeży powiew wiał, niosąc zapach ziemi i zapach nowo wykiełkowanej nadziei na pomyślne zakończenie tej dramatycznej sytuacji. W tym momencie nikt nic nie powiedział, tylko spojrzenie zrozumienia między dwoma oddanymi strażnikami leśnymi, którzy wiedzieli, że właśnie uratowali życie jednego z najwspanialszych drapieżników Afryki. Dwie godziny później Rongo obudził się z uniesioną głową, czujny, ale słabo. Jego złote oczy powoli przystosowywały się do nowego środowiska. Jego oczy rozejrzały się po dziwnej przestrzeni, a następnie zatrzymały się na pojemniku z zimną wodą pitną. Joseph delikatnie umieścił tacę miękkiego mięsa przed klatką, specjalnie przygotowanego dla zwierząt w okresie rekonwalescencji. Michael stał za ogrodzeniem, czekając na pierwszą reakcję Rongo na nowe środowisko i jedzenie. Po kilku minutach wahania Rongo opuścił głowę i zaczął jeść każdy kawałek powoli, ostrożnie, ale z wyraźnym apetytem, który wskazywał na powracające siły. Radość była widoczna na twarzach dwóch strażników, gdy zobaczyli lwa jedzącego ponownie, co było pierwszym pozytywnym znakiem wyzdrowienia. Codziennie zmieniali opatrunek, dezynfekowali i dokładnie monitorowali ranę, sprawdzając postęp gojenia i upewniając się, że nie ma oznak infekcji. Po tygodniu rana wyschła i nowa skóra zaczęła tworzyć się na krawędziach, co wskazywało na pomyślny proces regeneracji tkanek. Usunęli opatrunek, wystawiając ranę na działanie powietrza i pozwalając jej goić się naturalnie, zgodnie z najlepszymi praktykami weterynaryjnymi dla dzikich zwierząt. Rongo mógł wstać i chodzić po klatce, poruszając ramieniem bez bólu, który wcześniej odczuwał, co było ogromnym postępem w jego wyzdrowienia. Będzie w porządku, powiedział Joseph do siebie. Zostaniemy z nim, dopóki nie będzie całkowicie wyleczony i gotowy do powrotu na wolność. Michael skinął głową. Był już królem. Zasługuje na powrót do swojego królestwa, gdzie może żyć z godnością. Piętnaście dni później brama półdzikiego ogrodzenia otworzyła się w łagodnym świcie nowego dnia. Rongo wyszedł, cichy i majestatyczny, jakby nigdy nie upadł i nie był na skraju śmierci. W oddali stare stado lwów żerowało w pobliżu skraju lasu, być może nadal rozpoznając znajomy zapach swojego dawnego przywódcy. Michael i Józef stali, obserwując z oczami pełnymi dumy i wiedząc, że zrobili właściwą rzecz, ratując życie tego wspaniałego zwierzęcia. Rezerwat przyrody Kazimba właśnie napisał kolejną magiczną historię współpracy między lwami a ludzkością, pokazując, że troska i profesjonalizm mogą pokonać nawet najbardziej beznadziejne sytuacje.